Siemanko, ja jestem Derlix, a dziś znów jesteśmy w Minecraft Pocket Edition. To jest oczywiście mój domek, chcę wam pokazać go, jak go unowocześniłem. Tutaj jest oczywiście skrzynka, to się z niej znajduje, chest. Tak, ym, zrobiłem też, tutaj mamy taką zbrojownię w skrzynce. Tutaj mamy różne bloki, różne te, takie itemki. Tak, no i chciałbym wam pokazać, no jak widzieliście w tytule, największą tą, największą, najdłuższą piwnicę na świecie. Chodzi o schody. Może nie na świecie, ale wiecie, na tym serwerze. Patrzcie, jakie długie. Widzicie, jakie długie? I ja to wszystko kopałem. Dobra, może nie są zbyt długie, ale są moim zdaniem bardzo długie. Ja to wszystko robiłem. No to, sorry, reklama, to też sobie wykopiemy. Coś nam dało? Nie. Ale sobie wykopiemy te wszystkie te... Nie wiem, co to jest, ale sobie to wykopiemy. Z tego chyba można zrobić dobry kilof, który się nie zmarnuje za bardzo jak te. Właśnie w poprzednich dwóch odcinkach zbudowania tego domku mieliście mi napisać, czy te, czy kilofy, różne bronie odpoczywają. No i mi nie pisaliście. Najwyżej pisał tylko książę, że nie da się tego obejrzeć, Derlix, ale się da, da się, da się. Oczywiście zmieniłem nazwę z P H Remix Army na Derlix. Po prostu krótsza nazwa, no i bardziej mi się podoba, też mi się trochę nudzi, więc sobie zmieniam tę nazwę, tak. Na Derlix. To też będzie małe zejście, ale tu będzie trochę mniejsze, o nie, mam mało pochodni. Takie małe zejście. Może tym kilofem teraz. Mam tylko dziewięć pochodni, przy sobie oczywiście. Normalnie mam więcej, tak to bym umarł chyba tutaj.
Patrzcie, ile ściany z tego, patrzcie. Ja już myślałam, że to taka czarna dziura. Dobra, robię cięcie i za sekundę jestem na górze. A go... Okej, więc już jesteśmy. Yy, już jesteśmy na górze. Chcę wam jeszcze coś tutaj pokazać, co tutaj mam. To takie schodki. No i tutaj jest całe takie puste pomieszczenie. Napiszcie w komentarzu i podajcie mi wa- o kurde, po, podajcie mi wasze pomysły, co tutaj mam zrobić. Bo akurat tutaj no pan Derlix nie ma pomysłu, co tu zrobić. Dobra, chcę wam jeszcze tę górę pokazać. Niby ta góra jest nudna, tak? Ale patrzcie na to. Patrzcie, patrzcie, cała kopalnia tego jest. Nawet dach z tego jest. Chyba wiecie, jak się serwer nazywa. Ja wam tam zdradzam, ale żebyście nie, nie weszli na ten... Bo możecie wejść na ten serwer, ale no nie... Możecie też wejść do mojego domku, ale nic nie zmieniać, tak? Dobra, tutaj mamy piecyk. O, odgrzał mi się. Dobra. Też jest taka wolna przestrzeń. Są skrzynki, jak mówiłem, różne itemki, tu bronie. O, chciałem sobie wymienić ten kilof. Jest tylko jeden dobry kilof. Więc nie, zrobię, now, zrobię in, nowy kilof i będzie gites. Idziemy do crafting table. Tu oczywiście jest i robimy cztery kilofy. I piecyki różne. Jedno takie crafting table, ale by ten, by to, by kamień skraftować, dobra. Mam jakieś tam ogrodzenia, jakieś tabliczki. Ten na razie my tego nie potrzebujemy. A co tu jest? To mój kolega oczywiście tą piwnicę taką wybudował, tylko to. No akurat nic tutaj nie ma. Mogę tutaj różne rzeczy chować. O, już jest dzień.
Nakopiemy może sobie troszkę drewna, żeby żaden zombiak mnie nie dopadł. O, dobra. No i pierwsze drzewo. Ja wolę takie normalne drzewa. W sensie każde drzewo jest normalne, ale wolę brzozy. Nie, przepraszam, wolę takie brązowe. No, co teraz kopię? Ale ja wolę z nich robić takie, takie, in, takie, taki inny klocek drewna, taki jasny. Z crafting table, no bo większe wtedy są. Ja bardzo lubię kopać drewno nawet. Nie wiem, jak się zdobywa te listki. Może tym? Najwyraźniej nie wiem. Napiszcie mi to w komentarzu, jeśli ty to oglądasz. Czy wiesz, czy nie. Dobra, muszę uważać na tego pająka. On mi coś zrobi? Nie no, pająk na razie nic mi nie zrobi, to dobrze, dobra. I skraftujemy właśnie sobie te drewno. Patrzcie, ile mamy możliwości do kraftowania. Ja sobie skraftuję to i jedną skrzyneczkę. Łódka. No i na razie tyle. Łódkę to sobie postawimy tam, gdzie normalne itemki są. Czyli tutaj łódeczka tu wędruje. To tutaj. No i dobra. Mm. Co ja chciałem zrobić? Eee, Okej. Tu co? Sorry, reklama. O, skrzynka. Nie wiem, czy wiecie, co to... Nie. Przewidziało mi się, myślałem, że ktoś tam jest. Ale raczej nie. Dobra, kopiemy tutaj. A jest drabinka jakaś. Muszę drabinkę też skraftować. Bo tak to nie będę... Auć. A nie, nie zabolało. Tak nie będę wchodzić i wychodzić. Drabinka.
O, jedna drabinka jest dostępna, może to. Beda chciałbym też sobie zrobić. Jeśli nie wiecie, co to bed, to jest łóżko. Może kilofem to sobie... Sorry, reklama. Może kilofem sobie to wykopiemy. O! Może być. E, dobra, idziemy. O, dwa. No tak. Czemu? Bo jest pochodnia. Trzeba to chwilowo zniszczyć. E, pochodnie. Tu postawimy pochodnie. Pyk. I tutaj te drabinki. Dobra, i tutaj możemy sobie różne rzeczy kłaść. Wkładać. Na przykład to. Nie no, to ma specjalną skrzynkę, to sobie włożymy. Wszystkie te, to, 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 to. Wszystko dobra. Czekajcie, jeszcze mam. No i to tak będzie. Dobra, jeżeli Wam się spodobał ten odcinek, nie zapomnijcie postawienia łapeczki w górę i zasubskrybowania mojego kanału. Elo, cześć, yo!